No cześć, tęskniliście? No przecież wiem, że nie. <laughs> Na pewno nie tęskniliście. Gdzie ta tęskni za takim, to tak gada bez przerwy. Słuchajcie, skoro maszyna już działa za moimi plecami, o tam, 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 widzicie już sobie tu, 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 tu działa, o tu, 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 o tu, tu, o tu, o. To ja mogę sobie zabrać się spokojnie za pracę, którą mam do wykonania, czyli dotarły zawiasy, komplet, nówki, nieśmigane. Na dowód tam będzie potem zdjęcie, bo tu mam obok te uszkodzone. I tutaj już mogę sobie to zdjąć, nałożę akurat na matrycę. I tutaj już mam, mogę unboxingować palmrest. Znaczy ten, nie palmrest, tylko tą dolną budowę. Palmrest to jest górna ta obudowa, a ty człowieku gadasz w cały świat. Nie wiesz nawet co. No i co my tu mamy? No mamy nówkę, nieśmigane, nieśmiganka jest. To najważniejsze są te elementy. O, tutaj, tutaj te kadłubki. I zaraz sobie to tutaj zacznę uzbrajać, zacznę przekładać po prostu laptopa, ale może najpierw, zanim to zacznę robić, to dobrze by było zrobić inną rzecz, czyli uzbroić w zawiasy matrycę, zamknąć skrzydło i mieć z tym spokój i wtedy zamontujemy go właściwie do reszty laptopa, tak? Więc tutaj sobie już szykuję, co ja sobie tutaj szykuję i co ja tutaj sobie muszę wyszykować, bo się już zaczynam w tym tutaj gubić. Coś mi tutaj brakuje, ale to żeś chłopie wziął. Wzioneś. <laughs> Wzioneś i żeś zabrał klapę od laptopa, którą potrzebujesz. To możemy odłożyć na razie, bo to tam nam jest niepotrzebne. No więc teraz jedziemy z tym koksem z powrotem. Zaraz sobie posprawdzam, czy to jest wszystko to samo, co powinno być. Tu jest wyrwane i to jest to nasze, a tu jest ten. Tutaj jest to. Tak. Dobra. No i teraz ten tutaj sobie sprawdzę, czy one są takie same. To jest to samo, tak, dokładnie to samo. Więc możemy działać spokojnie i ja sobie tutaj podziałam z tym wszystkim i po to pomontuję.